Uprawa kukurydzy, czy to się opłaca? W dzisiejszym Polskim Stole porozmawiamy m.in. o wyzwaniach i perspektywach dla produkcji tej rośliny w naszym kraju. A poza tym pan Bartosz Sibilski z gospodarstwa agroturystycznego Pela i Wacek w Stodole opowie, jak przyrządzić wykwintny pasztet z dzika.
Polska kuchnia dziczyzną stoi i jest to znane na całym świecie. Nasza restauracja hołbuje tej idei. Jednym z naszych specjałów są pasztety z dziczyzny. Potrzebujemy mięso z dzika, do tego dodajemy wieprzowinę, boczek wędzony, odrobinę wątroby. Do tego dodajemy suszoną żurawinę, jajko, majeranek, papryka, sól, pieprz oczywiście i zioła prowansalskie. Po zmieleniu zostawiamy mięso do wychłodzenia. Na drugi dzień łączymy wszystkie składniki, dokładnie je mieszamy i zapiekamy w piekarniku.
W ostatnich latach wielkość upraw kukurydzy w Polsce to 700 tysięcy hektarów. Szacuje się, że w tym roku wartość ta może wzrosnąć do 730-750 tysięcy hektarów. Około 40% to uprawa na ziarno, reszta na kiszonkę. Pod względem wielkości upraw Polska znajduje się mniej więcej na piątym miejscu w Europie. Profesor Tadeusz Michalski z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu zwraca uwagę na zalety uprawy kukurydzy.
Kukurydza należy do grupy jednych z bardziej opłacalnych roślin. Oczywiście to w przeciągu ostatnich lat bywało różnie, <laughs> jak każda roślina miała swoje wzloty i upadki, ale biorąc średnio, no jest na pewno w czołówce. Jeśli koszt uprawy kukurydzy ziarnowej, bo trzeba jeszcze rozróżniać uprawę kukurydzy na ziarno i na kiszonkę, jeśli koszt uprawy kukurydzy ziarnowej możemy nawet przy dzisiejszych wysokich cenach nawozów, wysokich cenach paliw szacować na około 3000 zł na hektar, nie licząc kosztów suszenia, to doliczając koszty suszenia będzie to w granicach 4 do 4,5, no w skrajnych przypadkach nawet 5000 zł. Ale z drugiej strony realne jest uzyskanie przychodu ze sprzedaży kukurydzy na poziomie 7 tysięcy, 8 tysięcy złotych.
Jest to poziom, który trudno uzyskać przy innych uprawach. Warunkiem osiągnięcia satysfakcjonujących zysków jest oczywiście wysoki plon. O jakich wartościach mówimy w przypadku kukurydzy?
Dobry poziom plonów kukurydzy to jest około 8 ton Suchego ziarna z hektara. Oczywiście czołowe gospodarstwa uzyskują więcej, około do 10, nawet 12 ton.
Uniwersalność kukurydzy jest dodatkowym atutem przemawiającym na korzyść tej rośliny.
Praktycznie można ją uprawiać na glebach i bardzo dobrych, i glebach słabszych, oczywiście bez skrajności. Znosi i gleby piaszczyste, oczywiście przy dobrym dostatku wody, znosi gleby nawet i torfowe, pod warunkiem nieco późniejszych siewów, ale najlepsze są gleby średnie, można powiedzieć.
Możliwości uprawy w Polsce są znacznie większe. Wysokie plony, dostosowanie do warunków klimatycznych to zalety kukurydzy. Szacuje się, że w Polsce jej uprawa może obejmować 2 miliony hektarów, a zapotrzebowanie na samą kiszonkę do nowoczesnego i wysokowydajnego żywienia bydła to około miliona hektarów. Niewątpliwie ta roślina powinna Państwa zainteresować. W ostatnich latach różnie bywało z kukurydzą, areał zasiewów spadał. W tym roku prognozy są, jak słyszę, dobre. No ale jak panowie oceniają wyzwania i opłacalność właśnie uprawy kukurydzy, no właśnie w perspektywie nowego sezonu?
Ziarno kukurydzy to jest wyjątkowa pasza, w szczególności dla drobiu, ponieważ zawiera dużo więcej energii aniżeli ziarno pszenicy, ziarno jęczmienia czy pszenżyta. Stąd wartość jego w skarmianiu jest wyższa aniżeli tych pozostałych zbóż. Także tutaj, jeżeli chodzi o opłacalność produkcji kukurydzy, ona wynika z tego, że jest wyższa cena produktu. Bardzo często zdarza się, że aura zawiedzie i kukurydza jest, powiedzmy, nieopłacalna, a wręcz ponosi się straty w tej sprawie.
W zeszłym roku były takie dramaty, prawda?
W zeszłym roku były dramaty, ale już na zbiór kukurydzy ceny zbóż podstawowych wzrosły, więc ta opłacalność nagle zrobiła się dosyć wysoka, bo największym kosztem w naszym rejonie to jest koszt dosuszania, ponieważ naturalnie kukurydza rzadko schodzi poniżej 25% wilgotności. Trzeba ją na dłuższe przechowywanie do 13% dosuszyć i to wymaga dość dużej ilości energii. Jeżeli tendencje w cenie zbóż utrzymają się, jeżeli cena kukurydzy nie zejdzie poniżej 600 zł, będzie to ten próg opłacalności.
Zasiewy kukurydzy trwają. Warto podkreślić w tym momencie jeszcze jedną zaletę tej rośliny.
Kukurydza jest tą rośliną, która może w wielu przypadkach zastąpić te rośliny, które wypadły. Takim przypadkiem jest rzepak w tym roku, spore szkody, tak samo w zbożach zima poczyniła spore szkody. No i tutaj wielu rolników decyduje się na uprawę kukurydzy. To wynika między innymi dlatego, że Jej siewy są stosunkowo późne, a więc przełom kwietnia i maja, oczywiście w skrajnych przypadkach nawet to możemy sięgać po 10 maj, 15, ale później to już są, nie radziłbym w każdym razie tych późniejszych siewów.
Perspektywy dla producentów kukurydzy są bardzo dobre. Jest to bezpośrednio związane ze zwiększeniem możliwości wykorzystania kukurydzy. Mówi się, że jest to roślina przyszłości.
No, kukurydza w dalszym ciągu jest podstawową rośliną paszową. Żywienie człowieka. Następny dział bardzo istotny. Mamy w Polsce już kilkanaście młynów kukurydzianych, doskonale pracujących, eksportujących spore ilości kaszki kukurydzianej i mąki na rynki całej Europy. Również produkcja chrupek dla przykładu, płatków kukurydzianych w większości dzisiaj oparta jest o polską kukurydzę. Kolejny kierunek to zastosowanie energetyczne kukurydzy. Wreszcie sprawa biogazu. Biogaz jest to najbardziej przyszłościowy kierunek, bo póki co tych instalacji mamy niewiele, ale jest w planach i już w budowie stosunkowo duża ilość.
Kukurydza to roślina, w uprawie której dokonał się największy postęp i wciąż rozszerza się paleta możliwości jej zastosowania. Dla wszystkich rolników ważne jest zdobywanie informacji mogących wpłynąć na wydajność ich produkcji. W odpowiedzi na to oczekiwanie przedstawiamy dziś Państwu kolejny ciekawy preparat – środek podnoszący urodzajność gleby.
Preparat służy tutaj do rozkładu masy organicznej w glebie, więc szczególnie w uprawach monokulturowych, w gospodarstwach, gdzie nie ma produkcji zwierzęcej, te resztki pożniwne, czyli słoma, są przyorywane. W tym momencie rolnicy go stosują do rozkładu tej masy organicznej. Tutaj chodzi o wszelką masę organiczną, którą wprowadzamy do gleby, czyli słoma pocięta, resztki pożniwne, poplony, obornik czy inne nawozy organiczne, ponieważ w dużo szybszym tempie następuje rozkład tej masy organicznej. Druga sprawa jest tego typu, że rolnik bezpośrednio nie ma wpływu na cenę płodów rolnych, jak również środków do produkcji rolnej i szczególnie rolnicy gospodarujący na glebach takich ciężkich, trudnych w uprawie widzą, że ta gleba ma tendencję do zlewania, do zbrylania się. Tutaj te koszty w uprawie tej gleby możemy w znacznym stopniu ograniczyć dzięki stosowaniu użyźniacza glebowego.
Warto zapoznać się z ofertą producenta, urodzajność gleby może bowiem mieć przełożenie na zyski. Wiosną istotnym tematem jest także opłacalność inwestycji w środki ochrony roślin. To ważne dla budżetu każdego nowoczesnego gospodarstwa.
Środki ochrony roślin specjalnie nie tanieją, natomiast ich zmienność cenowa w czasie jest znacznie niższa niż innych środków produkcji, na przykład materiału siewnego, nawozów mineralnych, których ceny są bardzo zależne na przykład od cen ropy naftowej i gazu i w latach się zmieniają dramatycznie. Ceny środków ochrony roślin są bardzo stabilne w tej skali. Środki ochrony roślin oczywiście zarabiają na siebie. Bez ochrony chemicznej plony byłyby o co najmniej 50% niższe ilościowo, jakościowo także.
Jeżeli chodzi o bezpośredni efekt ekonomiczny, na przykład w zbożach, uważa się, że przy optymalnym poziomie zaangażowania pozostałych środków produkcji, jak na przykład nawozów, nasion kwalifikowanych, stosowanie środków ochrony roślin zwiększa plon od 30 do 50% lub więcej.
Nowoczesność i orientacja w różnych tematach dotyczących produkcji rolnej ma podstawowe znaczenie dla współczesnego rolnika w kontekście przyszłych zysków. Wróćmy do zagadnień związanych z uprawą kukurydzy. Jaka jest Pana prognoza na ten rok na kukurydzę?
Prognoza moja jest uzależniona od prognozy pogody, także trudno mi powiedzieć, natomiast areał zasiewów będzie pewnie w tym roku rekordowy ze względu na to, że wypadło trochę plantacji zbóż ozimych, które będą zastąpione zasiewami kukurydzy.
No to jasne. Ile Pan obsiał w tym roku kukurydzą?
200 hektarów. I jest to...
No to chyba wierzy Pan w sukces kukurydzy w tym roku.
Tak. Już nie tylko bazuję na informacjach rządowych o stanie zbóż, ale wiem, jaka jest sytuacja faktyczna i tutaj no, kukurydza będzie miała wzięcie.
Ale zainteresowanie jest generalnie sianiem kukurydzy. No tutaj pan poseł mówił o tym, co obsiał, natomiast jak rozmawia się z rolnikami, to faktycznie sieją też kukurydzę, patrzą na to w ten sposób, jako jakąś tam alternatywę do wcześniejszych upraw, które też nie zawsze się udawały.
Witam Państwa serdecznie. Chciałabym dziś zapytać naszego eksperta o taką rzecz, która dotyczy prawie każdego z nas. Czy można uniknąć, nie odbierając korespondencji, mandatu?
No, niestety nie można. Brak odbioru korespondencji urzędowej wcale nie oznacza tego, że ta korespondencja nie będzie uznana za doręczoną. Urzędy skarbowe, sądy, tak samo policja, urząd wojewódzki czy urząd miejski są wyposażone w taką kompetencję, że mogą pozostawić na poczcie informację o tym, czyli awizo, że korespondencja była dostarczana adresatowi i on jej nie podjął w terminie i po 14 dniach, po drugim awizo, korespondencja zwracana jest z odpowiednią adnotacją do właściwego organu, a to oznacza, że uznaje się niejako, że w tej dacie, czyli w tym dniu, który jest tym 14 dniem terminu do odbioru korespondencji, ona została doręczona adresatowi.
To znaczy bez względu na to, czy my odbierzemy, czy nie, Odpowiednie urzędy uznają, że zostało to odebrane, tak?
No nie tylko uznają, że została korespondencja doręczona, ale ma to dalej idące skutki. Czyli na przykład taka decyzja podatkowa, która nie zostanie odebrana przez podatnika w tym zakreślonym terminie, jest uważana za doręczona i skutki takiej decyzji będą egzekwowane.
Z tego wynika, że nie opłaca się takich pism, których się boimy czasami, czyli co, jeszcze raz powiedzmy, Urząd Skarbowy, Policja, kto jeszcze?
Sądy,
Mhm.
ZUS, urzędy wojewódzkie, urzędy miejskie, no wszystkie instytucje, które są organami administracji publicznej.
Od nich, nawet jeśli nie odbierzemy, uznane jest wówczas, że korespondencja do nas dotarła, tak?
Tak, możemy jeszcze raz niejako to powtórzyć. Nieodebrana korespondencja w żadnym wypadku nie chroni adresata korespondencji przed skutkami tego, co w takiej korespondencji się znajduje.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu, do zobaczenia.